Cześć, dzisiaj trochę nietypowe spotkanie. Mam dla Ciebie bardzo dobrą ofertę. Chcę Ci dać coś naprawdę ciekawe doświadczenie i w zamian e, wziąć coś od Ciebie, aczkolwiek nie dla siebie, ale o tym może później. Najpierw zróbmy ciekawą sztuczkę. Wielu z Was na pewno nigdy na Camp Nou nie było. Chciałbym Wam pokazać chociaż część emocji, które niesie za sobą obecność na tym obiekcie. Jedyne, co musicie zrobić, to wczuć się w to, co do Was mówię i przede wszystkim użyć Waszej wyobraźni. Tak kontrolować swoje myśli, swoje ciało, żeby jak najlepiej wykonywać każde polecenie, które mówię, skupić się tylko na tym, nie odliczać, nie odliczać czasu, bo to i tak zajmie dosłownie chwilkę, to jest parę minut. A gwarantuję Wam, że jeżeli dobrze wywiążecie się ze swoich zadań, to będziecie mieli na plecach potężne ciarki i poczujecie się choć trochę tak, jakbyście naprawdę siedzieli na Camp Nou. Nie chcę Ci mówić, co zobaczysz, ani czego doświadczysz, ale uwierz mi, że jeżeli się postarasz, skupisz i naprawdę na te kilka minut rozluźnisz i postarasz się wykonywać te polecenia, to będziesz bardzo, ale to bardzo zadowolony albo zadowolona. Dobra, zacznijmy w takim razie. Prośba taka, żebyś usiadł sobie wygodnie, tak żebyś, jeżeli stoisz albo nie masz możliwości ogólnie usiąść i zrelaksować swojego ciała, to przełóż to na, na inny raz, a jeżeli masz możliwość, to usiądź i rozluźnij się. Po prostu oprzyj ręce na nogach, rozluźnij plecy, rozluźnij mięśnie barków, rozluźnij mięśnie szyi i poczuj się dobrze. Weź ze dwa głębokie wdechy, rozluźnij się i skup się tylko na tym, co będę do ciebie mówił, tylko po to, żebyś miał z tego naprawdę do, dużą frajdę. Gwarantuję ci, że będziesz zadowolony. I teraz prośba, od tej chwili staraj się skupiać tylko na tym, co mam do, dla, do ciebie do powiedzenia. Zignoruj wszystko inne, chyba że pali ci się kuchnia, to może nie jest to najlepszy pomysł, ale jeśli nie ma takiej sytuacji, to naprawdę skup się tylko na tym. Zajmie to dosłownie dwie minutki. Wykonuj moje polecenia, dlatego że są, wydaję tylko po to, żebyś odczuł radość i poczuł ciarki na plecach, co stanie się wkrótce. Dobra, skup się na mnie, skup się na ekranie i postaraj się skupić na jednym punkcie. Niech to będzie mój palec. Skup się tylko na opuszku mojego palca. Ja będę odliczał powoli do dziesięciu i z każdą sekundą po prostu postaraj się rozluźniać jeszcze bardziej swoje ciało, swój umysł i być jeszcze bardziej skoncentrowanym. Tylko to. To jest bardzo proste. Będę odliczał od dziesięciu do jednego i gdy doliczę do jednego, zamknij swoje oczy i pozwól sobie rozluźnić się jeszcze bardziej. Zaczynamy. dziesięć, Skoncentruj się na swoich rękach, barkach, rozluźnij jeszcze bardziej. Dziewięć. Rozluźnienie idzie w dół twojego ciała, na brzuch, na nogi. Osiem. Jeszcze bardziej rozluźnij swoje ciało, zrelaksuj się, po prostu poczuj się dobrze, bo to jest czysta przyjemność, to co się teraz dzieje. Siedem. Jeszcze bardziej pogłębiaj ten stan. Sześć. Jeszcze bardziej. Pięć. Jesteś coraz bardziej rozluźniony. Poczuj taką przyjemną ciężkość swojego ciała. Poczuj ciężar, jak on osiada na fotelu czy na krześle, w zależności od tego, gdzie jesteś. Pięć. Cztery. Kolejna fala. Poczuj przyjemną falę ciepła i rozluźnienia przechodzącego przez twoje ciało. Relaksuj się jeszcze bardziej. Trzy. Zwróć uwagę na twoje oczy, które stają się przyjemnie ciężkie. Pozwól im się zmęczyć. Dwa. Niech powoli zaczną się zamykać. Powoli zacznij czuć ich ciężar. Dwa. Jeden. Zamknij oczy. Zamknij oczy i skup się na rozluźnieniu, które teraz panuje wokół ciebie. Po prostu skup się na rozluźnieniu, dlatego nie otwieraj swoich oczu. Niech będą cały czas zamknięte, a ty skupiaj się cały czas na tym, jak przyjemnie ciepłe jest twoje ciało, jak jest rozluźnione, ciężkie i zrelaksowane. Policzę teraz od jednego do pięciu, a ty w tym stanie relaksu, zrelaksowania i dobrego komfortu z każdą sekundą staraj sobie wizualizować, wyobrażać siebie siedzącego na trybunach stadionu Camp Nou. Nie jesteś w stanie pamiętać wszystkich szczegółów, ale postaraj się wyłapać jak najwięcej. Będziesz się widział w trakcie meczu. Będą wokół ciebie ludzie, będzie ciemno, na boisku będą twoi idole, nie powiem ci, w jakim meczu grają, ty sam masz to zobaczyć i sam masz to odczuć. To wszystko zależy od ciebie. Będę odliczał od jednego do pięciu teraz, a ty z każdą sekundą wizualizuj to sobie coraz bardziej. Raz. Pomyśl o ludziach, którzy są wokół ciebie, którzy razem z tobą oglądają spotkanie. Dwa. Zwróć uwagę na temperaturę powietrza, zwróć uwagę na głosy dochodzące do ciebie. Trzy. Zwróć uwagę na każdy szczegół i każdy detal boiska, na każdego piłkarza, którego widzisz, na to, z kim grają. Skoncentruj się na tym, żeby to zobaczyć. Cztery. Dostrzeż każdy szczegół, jeszcze więcej szczegółów, jeszcze więcej detali, jeszcze więcej głosów dochodzących do ciebie. Pięć. Delektuj się tym, co będziesz widział w ciągu następnych kilkudziesięciu sekund.
Dobra. To było krótkie doświadczenie. Jeżeli udało Ci się wykonać prawidłowo, jeżeli rozluźniłeś się na tyle mocno, żeby po prostu nie być skupionym na stresie, na sprawach bieżących i naprawdę poruszyłeś swoją wyobraźnię do tego stopnia, żeby zaobserwować to, co działo się w Twoim umyśle na boisku piłkarskim, to założę się, że poczułeś ciarki na plecach w momencie, kiedy cały tłum skandował nazwisko Messiego, który w jakimś tam meczu i w jakiejś tam akcji, którą sam tylko widziałeś, zdobył bramkę. Po co to zrobiłem? Zrobiłem to po to, żeby udowodnić Ci jedną prostą rzecz. Można być na Camp Nou, można widzieć wszystko, co się tam dzieje i kompletnie tego nie poczuć. Można widzieć, zjeść popcorn, obejrzeć tego piłkarza, zrobić sobie parę sweet foci, wrócić do domu i tak naprawdę nie dać swojemu życiu nic z tym związanego. A można być na Camp Nou, nie widząc kompletnie nic i być w siódmym niebie, dać swojemu umysłowi doskonałe doświadczenie, które zapamiętamy do końca życia. Chciałem w tym momencie opowiedzieć Ci historię chłopaka, który kilka lat temu stracił wzrok. Chłopak ma na imię Paweł i kilka lat temu zauważył, jak pod dyskoteką grupka chłopaków wdała się w jakąś sytuację z jego siostrą i jeden z nich uderzył ją, więc on w obro- stanął w jej obronie i dostał kastetem cios w twarz i od tamtej pory stracił wzrok. Jest bardzo dużym kibicem piłkarskim, najprawdopodobniej byłby też piłkarzem, gdyby nie ta sytuacja. Niestety obecnie jest niewidomy, nie ma szans na karierę zawodnika. Uczestniczy na każdym meczu Arki Gdynia, który, je, który jest wielką miłością Pawła. A drugą taką jego piłkarską miłością jest F C Barcelona, ale jak sam mówi, nie stać go na to, żeby udać się na mecz.
Razem z Blaugrana kropka p l i z Robertem z F C Barcelona Collection, to jest ten chłopak od koszulek, którego widzieliście, zorganizowaliśmy akcję zbiórki pieniędzy dla niego. I poza tym, że wy możecie mu dać to świetne doświadczenie, jakim jest wyjazd na mecz, możecie też zyskać coś dla siebie. Na przykład Robert wystawił na aukcję, wszystkie linki znajdziecie w opisie, szalik z podpisami, autentycznymi podpisami graczy Barcelony. Zobaczcie sobie, jakie to są nazwiska, bo naprawdę jest to świetny gadżet. Ja ze swojej strony gwarantuję, że autor najwyższej wpłaty, to może być piętnaście złotych, to może być dwadzieścia złotych, a może dwadzieścia trzy i pół złotego. Nie wiadomo, jaka kwota będzie największa, ale autor tej największej kwoty, jeżeli kilka osób będzie miało największą, to wszyscy autorzy tej wpłaty będą mieli możliwość uczestniczenia w jednym z filmików na Footroll. Skontaktujemy się ze sobą, wybierzemy wspólny format. Jeżeli teraz sobie myślisz, że kurczę, wpłaciłbym dziesięć złotych, ale pewnie ktoś wpłaci, nie wiem, piętnaście czy dwadzieścia i mnie przebije, nie podchodź do tego w ten sposób. Podejdź do tego, że naprawdę wydasz te pieniądze zamiast na czy, czy na piwo, czy na jakąś grę, czy na jakąś gazetę. Dasz człowiekowi doświadczenie, które naprawdę może mu zrekompensować dużo, co los i życie do tej pory mu zabrało. I liczę na Was. Wystarczy, że czterysta osób wpłaci po dziesięć złotych, mamy kwotę cztery tysiące złotych i, i Paweł razem z osobą towarzyszącą uda się na mecz. Wszystkie szczegóły znajdziecie w artykule Blaugrana, blaugrana kropka p l, link macie w opisie i naprawdę liczę na Was, liczę na to, że, że będą te wpłaty. Nie musicie naprawdę szaleć, szaleć z kwotami. Naprawdę może się okazać, że piętnaście złotych wystarczy <clears throat> do spotkania, do spotkania ze mną na, na kanale. Bierzcie udział w aukcji, w licytacji szalika i raz jeszcze gorąca prośba, żeby, żeby te pieniądze jednak wpłacać, bo one nie idą do naszych kieszeni w żadnym procencie. Wszystko idzie na pozytywny moim zdaniem cel. Sami widzieliście, nie trzeba widzieć widowiska, by móc je dobrze odczuć. Także liczę na Was i widzimy się wkrótce w kolejnych odsłonach. Wielkie dzięki, cześć!